Siemanko kochani, to ja Spanielka L P S T V i dzisiaj chcę wam pokazać moją kolekcję L P S. No to idziemy. Aha, co, że tak ten. Tak, tu mam część i tu mam drugą część. Dobra, zaczynamy. Powiem jednocześnie ich imiona. To jest Drake, to jest Jake, to jest Jaden, to jest... No właśnie, już trochę czasu ją mam i nie wiem, jak ją nazwać. Hmm. Myślę na jakieś imieniu na S. Chyba będzie miała na imię Selina, coś takiego. E, to jest Kathleen, to jest Shena, to jest mm, Lexi, to jest Tiffany, to jest e, Cornelia, to jest Flower, mm, to jest Selena i tu jest Laura, <laughs> to jest Nilsa, to jest Ra Raquel, yy, tfu, Rachel, przepraszam. To, yy, to jest yy, Gepard, który ma na imię Valentina. Ten różowy króliczek ma na imię yy, Sandy. Sandy, przepraszam za pomyłkę. Tu jest Magnolia. To jest ta, jak ona się, Taylor. To jest Sugar Sprinkles. To jest taka kotka. Czekajcie, jak ona się... Um, Laverna. E, to jest Bob. I tam już nic. Teraz dalej. E, Petshopów ma pięćdziesiąt pięć, ale niedługo chyba będzie pięćdziesiąt sześć albo pięćdziesiąt siedem, bo sobie coś tam kupię. Mm. Tak. To jest mm, Różyczka. Takie imię ma, odkąd ją posiadam, a mają, mam ją bardzo długo i nie zmieniam tego. No. Um, to jest Casey. To jest Złoty Ząbek. Mój pierwszy pet shop. Ta, taki. Z niego było poidełko, ale już dawno go zgubiłam. Je zgubiłam, przepraszam za błąd. Tu jest Puszek. No. Um, to jest ta, jak ona się... Icy. Stacy, przepraszam. To jest Hader, to jest <clears throat> Fluffy. Takie głupie imię. E, to jest Megan. To jest Maja.
Caroline, Zoe Trent, Millie, Violetta. Od razu mówię, że nie mieć skojarzeń z tym filmikiem. Violetta, a raczej serialem. To jest druga mega. I ją w ogóle nie wiem, jak nazywać. Piszcie, jeśli wiecie. Może, może coś wybiorę. Um, to jest Jessica. To jest Sunny Nevla, Pepper Kral, Kra... Kfu, nie umiem tego wymówić. Clark, okej, dobra. To jest Kedin. SpongeBob. Lisa. To jest taki mój demon Nike'a. Um, wy, tego, tą świnię chyba też zmienię na demona, bo to jest taka ta. Um, albo po prostu ją przemaluję. Nie wiem. To jest mm, miętówka. Moja siostra takie imię wymyśliła. Mu się nawet spodobało. Wełenek. E, to był mój... To była moja pierwsza podróbka chyba. Albo druga. Nie, pierwsza była taka... E, taki konik, ale się wymieniłam. Ale to było przydatne, zaraz wam powiem dlaczego. To jest Karol, to jest Elvis, tu już się wróżki zaczynają. Tu jest... Um, nie wiem. Nie wiem, co to jest. <laughs> Znaczy, wiem, co to jest, ale nie wiem, jak się ma nazywać. Nie wiem, jak ją nazwałam. Chyba Cream. No, Cream. Błyskotka. Starmie. <laughs> Ta. Te trzy nie mają imiona. To są jak, jakby coś trojaczki. Nie wiem, czemu tak mi się ten... To jest Laura, a to jest Tom. O właśnie, to jest Uniterio. I teraz widz, czemu on tu ma takie dziwne oko? Ale nie pytajcie się mnie, ponieważ ja sama nie wiem. Yy, ponieważ yy, kiedy go kupowałam, niby miał normalne oko, nie? Yy, później go wyjęłam sobie, wsadziłam do torebki normalnie. Później jak wracam do domu, wyjmuję z torebki, to ma takie głupie oko. Czekajcie, tu mam co? Tu mam akcesoria. Takie. To jest lodówka, jedzenie. I tu takie. No i ta. To chyba było na tyle. Trzymajcie się. Cześć. Do następnego filmiku. No i jak już mówiłam, Pet Shopów mam pięćdziesiąt pięć. Do zobaczenia wkrótce. Subskrybuj kanał i bądź na bieżąco, jeśli ci się chce. No to spaduwa, pa pa!